Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Z tej strony ja, Wasz ulubiony youtuber, a w dzisiejszym odcinku robimy opening potężnych skrzynek Kowala. Mam na każdej postaci mm, taki oto zestawik dwa plus dwa. E, zobaczmy, co nam tutaj spadnie. Niestety te unikatowe i heroiczne, które wypadały z questów, otwierałem na bieżąco. No i muszę się Wam tak pochwalić. Na tym tancerzu spadł mi chyba pierek albo naszyjnik legendarny. No w każdym razie tam chyba bodajże czterdzieści cztery esencje. No a reszta no to tak wiadomo, Herak Uni. No ale mniejsza. Ważne, ważne jest teraz, co spadnie z tych heroicznych i unikatowych skrzyneczek. Zacznijmy od tego. No niestety, nic ciekawego. No... No nic ciekawego. Otwórzmy może zatem heroiczną. Heroiczna, dużo biżuterii na razie. I teraz... No, widzowie. Dwa uni, dwa hera. Zobaczymy, co z następnej postaci. I już jesteśmy na moim potężnym wojowniku. Zacznijmy może teraz od heroicznej. Heroiczna zbroja. Dobrze, załóżmy ją sobie. Może będzie coś lepszego. Heroiczny naszyjnik. Dobrze. Czy teraz będą dwa uniacze? O! No i kurde, najlepszy herak. dwieście pięćdziesiąt procent do ulepy. Szkoda, że nie legendarny. To wtedy by oddał chyba, kurde, nie wiem, z osiemdziesiąt? No, siedemdziesiąt esencji. Sporo, sporo. Dobra, nie zwalniamy tempa. Czy teraz będzie oczywiście unikatowy? Trzy heraki, jeden uniacz. No, jestem zadowolony, aczkolwiek nadal nie jest to legenda. No i witam po sekundowej przerwie. Kolejny zestaw kuferków. Może teraz zróbmy tak. Jeden unikatowy. Dał nam unikatowy naszyjnik. I teraz jeden heroiczny dał nam heroiczny pierek. O, swoją drogą ma najmniej, bo tylko sto pięćdziesiąt do ulepy. Dobrze, może teraz, chociaż teraz? Mm, no nie. Kurde widzowie, no. No nie odda, jak, jak po złości. No jak po złości nie odda. Pół postaci już za nami. Tutaj przed chwilą sobie kupowałem. Dobra. Unikatowa. Laczek. Unikatowa. No. Dobra widzowie, no przynajmniej jedna legenda. Przydałoby się. Przydałoby się, to wtedy na filmie byłoby ulepszanko legendy. No ale niestety chyba nic z tego. Zostały dwie postacie. Ostat... Znaczy w sumie już tylko jedna, ale to czekajcie, zaraz wyjaśnię. Dlaczego jedna? No bo tutaj musiałem sobie kupić niestety kamyk czasowy pod dzienne, więc tutaj mamy tylko dwie unikatowe skrzyneczki.
O, bo też tej dyńki, tą dyńkę chyba, nie wiem, wcześniej odebrałem, czy nie dało mi tej jednej waluty, nie wiem, o co chodzi. Mniejsza. W każdym razie dwa uniacze zostały zainkasowane przeze mnie. I to, to tyle z tej postaci. Szału nie ma. Dobra, jeszcze mamy tutaj Sybilkę, widzę, mi zrespiła. No to sobie ją zbijmy. Słaba, słaba wróżba. Bardzo słaba wróżba. Ostatnie cztery kuferki. Unikatowy pierek. Unikatowe buty. Dobra. Nadzieja w tych kuferkach. Nadzieja w tych kuferkach. Sprawdźmy. Heroiczne łapki to jeszcze te, co mają najmniej. Kurde, dobra, ostatni kufer. Może tak jak kiedyś. Kiedyś ostatni kufer, chociażby on był unikatowy, ale wtedy wypadł mi chyba naszyjnik, czy tam hełmik. A tym razem niestety tylko rękawice. Hmm, no jestem troszkę zawiedziony. Ile to będzie? No sporo tej ulepy wpadnie, ale co z tego? No nie ulepszę sobie tych itemków, bo zobaczcie widzowie. Tutaj mam już na... No punkty są już wbite. Potrzeba tylko tej esencji, no ale jest jej potrzebne sporo, bo aż dwieście trzydzieści jeden, dwieście trzydzieści jeden punktów. Więc no, no jest potrzebny jakiś itemek, który odda dużo, dużo esencji, bo nie ukrywam, nie chce mi się tam kupować legend i palić ich, no bo jest to po prostu nieopłacalne, jak mogą nam tutaj wypaść. Najbliższy chyba event, jak będą jakieś takie e, loty, to chyba ta marzanna, topienie marzanny, czy jak to się tam nazywa. Ale to dopiero chyba na wiosnę. No nie wiem, widzowie, nie wiem, zobaczymy. Albo z kolosa, o, może jakiś kolosik w końcu odda jakąś legówę. Mam w sumie jedne takie do spalenia, powiedzmy, no to jakby spadły kolejne, no to można by coś tam porzeźbić, bo w sumie mam z pięćdziesiąt tej esencji już w depo. No mniejsza. W każdym razie będę to e, na pewno relacjonował i nagrywał, więc się nie martwcie. Um, no nie wiem, taki krótki odcinek wyszedł. Widzowie. Mam nadzieję, że nie jesteście zawiedzeni. Więc trzymajcie się i do następnego. Nara.